Ślepej plamki, w ujęciu ezoterycznym, kwestia czakr. Błędy ślepej plamki to jeden z efektów psychologicznych, który wpływa na nasze myślenie i postrzeganie świata. Polega on na tym, że nie zauważamy tendencyjności we własnym sposobie myślenia, ale jednocześnie przypisujemy ją innym osobom. Innymi słowy, widzimy błędy i uprzedzenia w zachowaniach innych ludzi, ale nie jesteśmy w stanie dostrzec ich w nas samych. Ślepa plamka jest używana w kontekście percepcji wzrokowej. Nazywa się tak obszar na siatkówce oka, gdzie nie ma receptorów czuciowych, co powoduje, że nie jesteśmy w stanie w tym miejscu zobaczyć żadnego obiektu. Podobnie jak w przypadku fizycznej ślepej plamki. Błąd ślepej plamki w postrzeganiu jest obszarem, który jest niedostępny dla naszej świadomości, co oznacza, że nie zdajemy sobie sprawy z naszych uprzedzeń i tendencji poznawczych, które wpływają na nasze myślenie i zachowanie. Ten efekt psychologiczny może być szczególnie szkodliwy, ponieważ uniemożliwia nam zrozumienie, jakie są nasze własne uprzedzenia i jak wpływają one na nasze myślenie i zachowanie. Może to prowadzić do sytuacji, w których nasze decyzje i działania są silnie ukierunkowane przez nasze nieświadome uprzedzenia, co może prowadzić do błędów i konfliktów. Przykładem błędu ślepej plamki może być sytuacja, w której ktoś uważa, że jest zupełnie wolny od jakichkolwiek uprzedzeń rasowych, ale jednocześnie bezwiednie traktuje ludzi innych ras inaczej. Innym przykładem błędu ślepej plamki może być sytuacja, w której oceniamy innych ludzi na podstawie ich wyglądu, płci, wieku, pochodzenia etnicznego czy innych cech, nie dostrzegając, że nasze podejście do innych ludzi jest jednostronne, może być nieuczciwe lub dyskryminujące. Błąd ślepej plamki jest szczególnie niebezpieczny w przypadku podejmowania decyzji, które mają znaczący wpływ na życie innych ludzi. Przykładowo, lekarz, który nie dostrzega swojego tendencyjnego podejścia do pacjentów z pewnymi chorobami, może podejmować nieracjonalne decyzje dotyczące ich leczenia, co może prowadzić do poważnych konsekwencji zdrowotnych. Istnieją różne sposoby na unikanie błędu ślepej plamki. Jednym z nich jest podejście krytyczne do własnych przekonań i podejść, co pozwala na wykrycie własnych uprzedzeń i błędów poznawczych.
Ważne jest także regularne samorefleksyjne analizowanie swojego zachowania i postaw w różnych sytuacjach, aby dostrzec, czy nasze działania są spójne z naszymi wartościami i przekonaniami. Warto też regularnie rozmawiać z innymi ludźmi, aby poznać ich perspektywy i doświadczenia, co pozwoli nam rozszerzyć nasze postrzeganie świata i zmniejszyć wpływ błędu ślepej plamki na nasze myślenie i zachowanie. Niektóre koncepcje ezoteryczne uważają, że błąd ślepej plamki jest związany z energiami lub siłami duchowymi, które wpływają na nasze myślenie i percepcję. Gdzie błędy poznawcze wynikają z blokad w naszym polu energetycznym lub z niezbalansowanych czakr. W koncepcji ezoterycznej czakry to subtelne centra energetyczne, które są umiejscowione wzdłuż naszego ciała. Każda z siedmiu głównych czakr reprezentuje określony aspekt naszego życia i odpowiada za różne funkcje psychiczne i emocjonalne. Z perspektywy czakr, błąd ślepej plamki może wynikać z blokad w naszej energii w określonych czakrach. Przykładowo, nadmierna aktywność czakry gardła może prowadzić do błędu poznawczego zwanego nadmiernym mówieniem, czyli mówieniem bez zastanowienia, bezmyślnym powtarzaniem informacji lub nawet kłamstwami. Może to wynikać z nadmiernego skupienia na władzy słowa i chęci dominacji w komunikacji z innymi. Z kolei niedoładowana czakra gardła może prowadzić do błędu poznawczego polegającego na trudnościach z wyrażaniem siebie i komunikowaniem z innymi. Może to prowadzić do zniechęcenia, braku pewności siebie i izolacji. Nadmierna aktywność czakry podstawy może prowadzić do błędu poznawczego zwanego naiwnością, czyli łatwowierności i braku zdrowego sceptycyzmu wobec innych ludzi lub informacji. Niedoładowana czakra korony może prowadzić do błędu poznawczego polegającego na zamykaniu się na nowe pomysły i perspektywy, a także na braku zainteresowania duchowością i rozwojem duchowym. Czakry nadaktywne i niedoładowane to czakry, które nie funkcjonują w harmonii i równowadze. Czakry nadaktywne to takie, które mają zbyt dużo energii, przez co zakłócają też pracę innych czakr. Czakry niedoładowane to takie, które mają zbyt mało energii i są słabe lub zablokowane. Nadaktywność lub niedoładowanie czakr może mieć negatywny wpływ na zdrowie fizyczne i psychiczne, ponieważ zaburza przepływ energii życiowej w ciele. Każda czakra odpowiada za pewne aspekty życia i może mieć swój kolor, symbol i żywioł. Czakra podstawy czerwona symbolizuje ziemię, odpowiada za poczucie bezpieczeństwa, stabilności, zdrowia i materialności. Nadaktywna czakra podstawy może powodować agresję, nadmierną chęć posiadania, lęk przed zmianą i uzależnienie od rutyny. Niedoładowana czakra podstawy może powodować brak energii, depresję, problemy finansowe, choroby fizyczne i brak poczucia własnej wartości.
Czakra sakralna pomarańczowa symbolizuje wodę, odpowiada za emocje, seksualność, kreatywność i radość. Nadaktywna czakra sakralna może powodować nadmierną emocjonalność, uzależnienie od przyjemności, niestabilność i zazdrość. Niedoładowana czakra sakralna może powodować brak życiowej pasji, apatię, blokadę twórczą i problemy z intymnością. Czakra splotu słonecznego, żółta, symbolizuje ogień, odpowiada za wolę, siłę osobistą, pewność siebie i samoświadomość. Nadaktywna czakra splotu słonecznego może powodować egoizm, dominację, gniew i manipulację. Niedoładowana czakra splotu słonecznego może powodować brak pewności siebie, poczucie winy, ofiarność i zależność od innych. Czakra serca, zielona lub różowa, symbolizuje powietrze, odpowiada za miłość, współczucie, harmonię i uzdrawianie. Nadaktywna czakra serca może powodować nadmierną troskę o innych kosztem siebie, brak granic osobistych i z czasem załamanie emocjonalne. Niedoładowana czakra serca może powodować brak empatii, samotność, izolację i niezdolność do nawiązywania relacji. Czakra gardła, niebieska, symbolizuje dźwięk, odpowiada za komunikację, ekspresję siebie i prawdę. Nadaktywna czakra gardła może powodować gadatliwość, krytycyzm, kłamstwo i obgadywanie. Niedoładowana czakra gardła może powodować trudności w wyrażaniu się, lęk przed mówieniem lub śpiewaniem, problemy z gardłem lub tarczycą. Czakra trzeciego oka, indygo lub fioletowa, symbolizuje światło, odpowiada za intuicję, wizję, mądrość i percepcję. Nadaktywna czakra trzeciego oka może powodować halucynacje, paranoję, obsesję i nadmierną fantazję. Niedoładowana czakra trzeciego oka może powodować brak wyobraźni, zamknięcie na nowe pomysły, problemy z pamięcią i koncentracją, problemy z oczami lub zatokami. Czakra korony, biała lub złota, symbolizuje kosmos, odpowiada za duchowość, jedność, transcendencję i oświecenie. Nadaktywna czakra korony może powodować oderwanie od rzeczywistości, uzależnienie od duchowości, brak kontaktu z ciałem i ignorowanie potrzeb fizycznych. Niedoładowana czakra korony może powodować brak sensu życia, depresję, zamknięcie na duchowość i brak wiary. W koncepcji ezoterycznej, by osiągnąć harmonię i równowagę czakr, należy praktykować różne techniki medytacyjne, wizualizacje, afirmacje, zabiegi energetyczne, np. Reiki, rytuały, a nawet stosować odpowiednią dietę i adekwatne ćwiczenia fizyczne, joga.